Jaki akumulator do takiego klasycznego, ale naprawdę klasycznego motocykla? No, na przykład Exide Conventional sześć V. Jeżeli posiadasz klasyczny motocykl, ale nie taki youngtimer typu, nie wiem, moja Honda C B siedemset pięćdziesiąt czy jakieś Kawasaki G P Z, tylko taki naprawdę wieloletni klasyk, jeżeli on jest prostej konstrukcji, to pewnie posiada też prosty układ elektryczny, z pewnością sześciowoltowy. I co wtedy? Niesie to za sobą pewne konsekwencje, ale na szczęście wszystkie są łatwe do rozwiązania. Na przykład, jak wybierasz nową żarówkę, to musi mieć ona napisane sześć V zamiast typowych dwanaście V. A akumulator też musi być sześciowoltowy. A więc jaki wybrać? No na przykład podobny do tego Exide Conventional z napisem sześć V. Wygląda podobnie, tylko uwaga, nie ma sześciu cel, a trzy cele, no bo jest sześciowoltowy. Skoro dbasz o swój retro motocykl, to chcesz dla niego jak najlepszych części. No a tak się składa, że Exide, czyli jeden z liderów, jeżeli chodzi o produkcję akumulatorów, nie zapomniał o retro potrzebach. I tutaj pojawia się akumulator Conventional sześć V, dopasowany do instalacji sześciowoltowej. A jaki model konkretnie wybrać? No to wejdź na Exide Battery Finder i tam poznasz pełną specyfikację i swojego motocykla, i akumulatora.